Ewangelia według świętego Łukasza. Jezus podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście, ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie się w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam, bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą, tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Medytacja nad słowem. Bycie biednym, głodnym, zapłakanym, znieważonym i odrzuconym na pewno nie jest niczyim celem życia ani ideałem. Tymczasem ewangelista podkreśla, że to wszystko czyni nas szczęśliwymi, jeśli jest doświadczane z powodu Jezusa. Nikt się nie gorszy wyznaniem miłości. Mogę żyć o suchym chlebie, byle tylko z Tobą. Raczej nas taka miłość zachwyca. A przecież Jezus ofiaruje nam swoją nieskończoną miłość i pragnie, abyśmy w niej odkryli źródło naszego życia i szczęścia. Szczęścia potężniejszego niż bogactwo, ważniejszego niż sytość, radośniejszego niż śmiech, bardziej zaszczytnego niż pochwały. Boże, Ty mnie kochasz miłością nieskończoną i chcesz, abym był szczęśliwym świadkiem tej miłości. Nie daj mi zagubić się w pragnieniach bogactwa, pewności jutra, zabawy czy popularności, ale pomóż mojej woli być zawsze przy Tobie.